W 2017 roku zrobiłem odcinek o swoim komputerze. Od tamtego czasu zmieniałem dyski, kartę graficzną, ale główna rzecz się nie zmieniła, bo nadal używam platformy AMD AM4 z procesorem Ryzen 7. Wszystkie części, które wtedy kupiłem, potaniały i dzięki temu mogę zrobić dla Was naprawdę interesujący odcinek. Tani komputer, na którym bez problemu mogę zmontować filmy oraz pograć w gry nawet w rozdzielczości 1440p. Jakiś czas temu firma NZXT skontaktowała się ze mną z pytaniem, czy mógłbym zaprezentować ich produkty na kanale i wpadłem na niezły pomysł. Przecież mogę połączyć jedno i drugie i dzięki temu pokażę wam produkty od NZXT oraz zobaczycie, jak wydajny jest mój komputer. Obudowa to jeden z tych elementów, które będę zmieniać, także najpierw musiałem rozmontować starego kompa. Jest on bardzo mocno zakurzony, bo obudowa nie posiada filtrów przeciwkurzowych na froncie. Przejdźmy od razu do tego, co mam w tym komputerze. Moja płyta główna to MSI B350M Bazooka. Jeżeli oglądałeś poprzedni odcinek o moim komputerze, to być może pamiętasz, że miałem zupełnie inną płytkę w postaci Asusa Strix B350F Gaming. Była to lepsza i droższa płytka, także pytanie, dlaczego ją zmieniłem? Ponieważ po 3 miesiącach się popsuła. Odesłałem ją na gwarancję, ale nie chciałem być bez komputera przez jakiś czas, także kupiłem po prostu jakąś najtańszą, którą akurat mieli na stanie w lokalnym sklepie komputerowym i to jest właśnie ta płytka MSI, którą widzicie. Jak się okazało, to była bardzo dobra decyzja, ponieważ tamten Asus wrócił do mnie po prawie 2 miesiącach. To chyba tłumaczy, dlaczego zostałem przy tym MSI. Chłodzenie, które teraz mam, to te zwykłe, które było w opakowaniu razem z procesorem Ryzen 7700. Jest to procesor, który ma 8 rdzeni oraz 16 wątków. Będę go podkręcać na 3,7 GHz i to spowoduje, że mimo swojego wieku to nadal będzie walczyć wydajnością z obecnie sprzedawanymi procesorami. A biorąc pod uwagę cenę, bo na Allegro kosztuje około 500 zł, to chyba najbardziej opłacany procesor, jaki w ogóle można kupić. Dużo osób poleca nowego Ryzena 1600 w wersji AF, ale on ma 6 rdzeni, które są co prawda wydajniejsze, ale nadal jest to 6, a nie 8. W zależności od gry i aplikacji wygra raz ten, raz ten, ale w na przykład montażu filmów Ryzen 1700, zwłaszcza podkręcony, będzie wygrywał. RAMu nadal nie zmieniłem i jest to 2 razy 8 GB od firmy Crucial. Ma zawrotne taktowanie 2400 MHz. Kupiłem je w 2017 roku z prostego powodu. Kosztowały 450 zł, kiedy pamięci wyżej taktowane kosztowałyby mnie 600 zł. Jednak jest jeszcze jedna ważna kwestia, ponieważ RAM można sobie podkręcić i później będziemy właśnie to robić. Zrobię tutaj 2933 MHz. Pamiętacie może odcinek z komputerem za 2354 zł? Użyłem tam karty graficznej GTX 1660 od firmy Huananzhi, której nikt nie znał, a ja postanowiłem zaryzykować. Były komentarze, że to jakiś syf, pewnie się zaraz zepsuje, no ale po zaprezentowaniu tamtego kompa, ja go rozmontowałem, włożyłem kartę do swojego, no i nadal działa. Zaoszczędziłem wtedy, o ile dobrze pamiętam, jakieś 100 czy tam 200 zł względem GTX-a jakiejś bardziej znanej marki Także chyba dobrze zrobiłem. Jeżeli teraz chcesz kupić 1660, to popatrz na używane. Dobra cena to jakieś 800-900 zł. Jeżeli masz trochę więcej pieniędzy, to weź GTX 1660 Super, której tańsze edycje na ten moment kosztują około 1050 zł. Ten dopisek Super w nazwie oznacza, że wykorzystuje ona pamięć GDDR6 zamiast GDDR5, dzięki czemu jest wydajniejsza o około 5-10%, czyli nie za dużo, ale za te 1050 masz nówkę ze sklepu z 2- lub 3-letnią gwarancją. Jeżeli składasz podobnego kompa, to popatrz na Allegro, ponieważ jest ogrom dysków M2, które pochodzą z wymiany w laptopach na jakieś większe nośniki. Tych dysków przez to jest bardzo dużo, a mają bardzo dobre parametry. Samsung PM981, którego używam, ma 3 GB na sekundę odczytu sekwencyjnego, pojemność 256 GB, a kupiłem go za 159 zł. Teraz są one troszkę drożej, ale to i tak śmieszna cena jak za te parametry. Dużo sprzedawców oferuje dodatkowo gwarancję, także z tym też nie ma problemu. Teraz czas na to, co dostałem od firmy NZXT. Zasilacz E850, chłodzenie wodne Kraken X22 oraz obudowę H510i. Zacznijmy od tego ostatniego, największego elementu. Całość wygląda bardzo estetycznie i prosto. Dominuje kolor czarny, ale jest także czerwony akcent w środku w postaci czerwonej metalowej maskownicy. Mi się ona bardzo mocno podoba, ale znalazłem dwa problemy. Nie ma beznarzędziowego systemu montażu dla dysków 2,5 calowych. Trzeba używać śrubokręta. W tej cenie na takie coś już można liczyć, zwłaszcza że poprzednik H500 miał coś takiego. Drugi problem to uboga liczba portów. Jest tylko jedno USB typu A i jedno USB typu C. Mi to nie wystarcza, bo jak wepnę sobie czytnik kart pamięci, to już nie mogę podpiąć zewnętrznego dysku. Mogę się bawić w przejściówki, ale to i tak są maksymalnie dwa porty USB. Te problemy nie każdemu będą przeszkadzać i poza tym obudowa jest naprawdę świetna. Jakość wykonania to bardzo wysoki poziom i można naprawdę ładnie przeprowadzić kable w środku. Ja zrobiłem to na szybko, bo chciałem jak najszybciej zrobić kompa i wracać do pracy, a to już wygląda ok, także naprawdę można tutaj ładnie to wszystko zaaranżować. Chłodzenie wodne Kraken X62 ma radiator 280 mm i doskonale pasuje na front tej obudowy. Dzięki tego typu rozwiązaniu jest bardzo dużo miejsca w środku, nie ma problemu, że ramy są zbyt wysokie albo że płyta główna się wygięła, co mi się kiedyś przytrafiło, jak używałem większych chłodzeń typu Fortis. Dlatego do tej pory używałem tego standardowego chłodzenia AMD. Zasilacz, który użyję do budowy tego komputera, to NZXT E850. Jest to jednostka, która bazuje na platformie Seasonic Focus Plus, czyli to bardzo wysoka półka i mało jest zasilaczy, które potrafią coś więcej. W porównaniu do Focusa Plus mamy tutaj dodatkowy port USB służący do kontrolowania i monitorowania zasilacza z poziomu aplikacji na Windowsie.
Mamy tutaj informacje o temperaturze, uzyskiwanych napięciach, ale akurat te odczyty napięć nie są adekwatne do rzeczywistości, bo mierzyłem miernikiem i napięcia były idealne, a nie takie lekko zaniżone, jak podaje aplikacja. Oprócz tego mamy podane, ile komputer pobiera prądu i to jest w miarę precyzyjne, a po kliknięciu w Advanced dostajemy możliwość sterowania zabezpieczeniem przeciwprzeciążeniowym, chociaż nie wiem, po co ktoś by to miał zmieniać. Jak wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Skoro już jesteśmy przy aplikacji, to można tutaj także sterować chłodzeniem wodnym Kraken. Przy sterowaniu podświetleniem mamy dostępne kilka trybów i oprócz takich standardowych mamy tutaj na przykład tryb Bass.
And I've been chilling, watching the ocean.
Jednemu się takie coś spodoba, innemu nie, ale warto o tym wspomnieć. Dalej mamy możliwość sterowania obrotami wentylatorów oraz pompy. Jeżeli zasilacz ustawimy na tryb Silent, to będzie on bezgłośny, aż nie osiągnie temperatury 40 stopni. Dopiero wtedy wentylator zacznie pracować. W moim przypadku wygląda to tak, że kiedy przeglądam neta czy oglądam filmy, no to jest zachowana ta temperatura poniżej 40 stopni, więc zasilacz jest bezgłośny. Przejdźmy teraz do tego, jak podkręciłem swój procesor i pamięć RAM. Najpierw trzeba wejść w BIOSa i dalej to już zależy od producenta płyty głównej, ale w przypadku MSI należy przejść w tryb zaawansowany, czyli po prostu klikamy F7 na klawiaturze, a następnie przechodzimy do zakładki Overclocking. Wybrałem sobie 2933 MHz, jeżeli chodzi o pamięci, a opóźnienia CL16. Następnie zmieniłem napięcie RAMu na 1,4 V. Kości RAM są grupowane według tego, co potrafią i takie, co nie potrafią wykręcić 3600 MHz, sprzedawane są jako 3200, te, co nie są w stanie 3200, są sprzedawane jako 3000 i tak dalej. Ale wraz z doskonaleniem procesu wytwarzania maleje procent tych słabszych i przez to prawie zawsze jest tak, że możesz podkręcić ramy o jedno oczko, na przykład z 2400 na 2667. W przypadku procesora ustawiłem sobie mnożnik 37, co daje mi 3700 MHz na wszystkich rdzeniach oraz ustawiłem dla niego napięcie 1,3 V. Każdy Ryzen 1700, jakiego miałem, na takim napięciu jest stabilny i najczęściej wystarczy coś typu 1,25 V, ale przecież mamy tutaj dobre chłodzenie wodne, także postanowiłem mieć takie trochę wyższe napięcie, bo przez to jest większy pobór mocy. Zobaczymy, jak to chłodzenie sobie poradzi. Przejdźmy do testów gier, czyli rzeczy, która powinna Was mocno zainteresować. Jeżeli nie jesteś widzem mojego kanału, to uprzedzam, że ja nie gram zbyt dużo w gry, także nie oczekuj jakiegoś super gameplaya w jakiejkolwiek grze.
Pokazałem wam, jak wygląda mój obecny komputer. Montuję na nim filmy na ten kanał, czasem w coś pogram, ale głównie przeglądam neta. Po zmianie zasilacza, obudowy i chłodzenia na produkty od NZXT zauważyłem znacznie cichszą pracę komputera. Sama marka NZXT jest marką premium, także mają droższe produkty, ale jeżeli właśnie czegoś takiego szukasz, to polecam się zainteresować. Zasilacze mają niespotykaną funkcję kontroli spod Windowsa, chłodzenia mają bardzo zjawiskowe podświetlenie, a obudowy mają bardzo dobrą jakość wykonania. Wszystko działa w ramach ekosystemu i sterujesz z poziomu jednej aplikacji. To by było na tyle z tego materiału. Jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli chcesz widzieć więcej moich materiałów, to zasubskrybuj. Pozdrawiam.